Proszę Państwa, yy, zakończyliśmy proces uchwałodawczy dotyczący statutów i teraz mamy kolejny punkt. To jest yy, wybory sołtysów i rad sołeckich. Będzie to uchwała numer siedemdziesiąt sześć. Czy pan burmistrz Galiński chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, macie Państwo przed sobą projekt harmonogramu zebrań wiejskich, na których będą dokonane wybory sołeckie w oparciu o nowe statuty, nowo uchwalone, z tym, że te terminy są ustalone tutaj w oparciu o jeszcze obowiązujące statuty z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, dlatego że nowe statuty wchodzą po dwóch tygodniach od ogłoszenia w Dzienniku Województwa Mazowieckiego. W związku z powyższym jest to robione w oparciu o stary statut, zwołanie terminu, natomiast już dalsza procedura będzie w oparciu o nowe statuty. Miejsca zebrań są to obiekty, które są w dyspozycji gminy, a z uwagi na termin zebrań również mogą to być namioty, które są w posiadaniu poszczególnych sołectw. Jeżeli nie ma świetlicy w pobliżu, sołtysi czy rady sołeckie propono-, proponowali i upierali się przy tym, żeby to były właśnie namioty, żeby mieszkańcy nie musieli się przemieszczać dalej. Godziny również, jeżeli wpływały wcześniej uwagi co do godzin, były zmieniane, tak jak w przypadku Czarnego Lasu, Makówki. W pozostałych miejscowościach uwag nie było. osiemnasta godzina w maju wydaje się godziną dobrą do przeprowadzenia zebrania wyborczego, gdzie można kilka godzin posiedzieć, a jednocześnie temperatury nie, nie powinny wyganiać mieszkańców już do domu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Komisji o stanowisko Komisji w sprawie tej uchwały.
Siedem osób za, jeden przeciw.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, Pan Gajowniczek.
Właśnie tu, ponieważ pierwszego czerwca e, są dwie miejscowości, czyli Kłudno Nowe i Kłudno Tłuste, które korzystają z lokalu O S P w Kłudnie Starym, no i by się pokrywały te terminy. Dlatego jest propozycja, żeby w miejscowości Tłuste odbyły się wybory w dniu dwudziestego ósmego maja, a w Odranowoli pierwszego czerwca.
Czyli zamiana miejscami, nie ma
Dziękuję.
Czy to,
Tak, dokładnie.
tu żadnego problemu i z tą poprawką można tak
to jest wniosek formalny, tak?
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Bardzo proszę, kto z Państwa jest za przegłosowaniem wniosku złożonego formalnie poprzez kolegę radnego? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
osiemnaście za, trzy wstrzymujące.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej uwag, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Uchwała numer siedemdziesiąt sześć w sprawie wyborów sołtysów i rad sołeckich z wniesioną poprawką przez pana Gajowniczka. Bardzo proszę, kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały?
Jednogłośnie.
Dziękuję. Ogłaszam pięć minut przerwy.